Oto wracam do ulicy, od której odszedłem tak bardzo daleko, choć bywałem na niej w ostatnich zwłaszcza latach stosunkowo często. Wracam do tamtego osiedla i tamtej ulicy, do familoka, w którym się urodziłem, do domu swego dziadka, górnika z kopalni, którą widać przez okno kuchni już tylko okiem wyobraźni.
Wtedy ta ulica tętniła życiem. Było tu mnóstwo dzieciarni. Starzy też po szychcie, na ławeczkach, które były przed domami. Spędzali, zwłaszcza latem, spędzali czas.
Jak tam uważasz?
Myślę, że było to, mimo że bardzo ubogie, bo trudno tu rzec o czymkolwiek. To było to ładne dzieciństwo, zwłaszcza że potrafiliśmy sobie stworzyć cały ten świat. Bo to nie był tylko ten tutaj świat. To była tam taka końska hałda, taki ogromny dół po glinianka. Wybierano znakomitą zresztą glinę. Różne rzeczy z tego też lepiłem. Czy tutaj na końcu osiedla była pralnia. Mało tego, na samym końcu był piekarniok, w którym kobiety mogły sobie wypiekać chleb. A chleb to była świętość i nie wolno było wyrzucić.
W nocy słuchałem też cichego szmeru rosnącego w dzieży ciasta. Dzieża stała obok pieca i była przykryta czystym, lnianym ręcznikiem.
Nie wyobrażam sobie takiego dnia, w którym by dziadek nie poszedł na szychtę. Nie wyobrażam sobie roboty wykonanej źle, nie wyobrażam sobie niczego, co by nie było zrobione bardzo dokładnie i I całkiem po prostu, zwyczajnie, bez pytania się o, to jest chyba najważniejsze, bez pytania się, ile ja za to dostanę. To już minęło.
Rytmowi pór roku podlegali ludzie zamalowanymi na czerwono minią oknami. Starzy mieszkańcy familoków. Nie ma już nikogo z dawnych mieszkańców, z sąsiadów dziadka, jak on pracujących w kopalni. Jak on odeszli. Nie ma już nawet ich dzieci. I one stopniowo odchodzą.
Wtedy nie było tych drzew i był widok na kopalnię. Tu były trzy wieże, takie bardzo malownicze. Potem jedną z tych wież rozwalono i zbudowano taki nowoczesny z maszyną wyciągową na szczycie. Taki kubiczny potwór betonowy. Brzydki jak cholera. Teraz i tego już nie ma. Tutaj był ciąg chlewików. Tu w środku, tak jak ta ścieżka, był taki przepust. Wszystko to było w cegle. Chlewiki tu ciągnęły się. Tam był klozet. <laughs> I oczywiście wszędzie były gołębniki. Te, które ja w filmie zrobiłem, to tu jeszcze zostały, ponieważ tu ten ciąg stanowił mur kopalni równocześnie, dlatego pewnie nie rozebrali tego. Oczywiście nie było mowy o jakichś garażach wtedy.
No jednym z takich miejsc, i to według dzisiejszych normatywów wyjątkowo niebezpiecznym, były zabawy nasze nad szynami. Tu jest kolej. To było wyjście w całkiem inny świat. Tu się bez przerwy przetaczał. Tu były miejsca, w których można było zrobić cudowne place zabaw, miejsca wycieczek całych rodzin, bo kiedyś to się tak odbywało, że cała rodzina szła w niedzielę po mszy, to nie siedziało się w domu, tylko szło się gdzieś w miejsce, gdzie było dużo zieleni. To było, o tym nigdy nikt nie powiedział, ale myślę, że było to wręcz wpisane w kod genetyczny, że ci górnicy, bo to było osiedle górnicze tu, po prostu potrzebowali takiego życia z przyrodą.
W stosownym rytmie płyną kolejne pory roku. Jesień złocąca i tak już czerwieniejącą cegłami i minią okien ulicę. Zima, która zdecydowanie dzieli ją, gdy śnieg jeszcze jest świeży, na biel i czerwień. Przedwiośnie szukające barwy.
Teraz na tej ulicy mieszkają ludzie, którzy sami są już rozbitkami, bo nie ma kopalni. Przyjeżdżali kiedyś na to śląskie Eldorado. Takie pokolenie chyba już wymieszane. Niektórzy mówią, że są stąd, bo się tu urodzili już. Ale zauważam, no ale na to nie ma rady, z przykrością, że umierać to wracają do swoich wsi. Jak umrą, to ich tam zawożą i tam chowają. To już nie jest to samo, co w tamtym czasie, kiedy myśmy mieli bardzo blisko. Cmentarz był tam. Mieliśmy bardzo blisko nagroby bliskich, a ci teraz trzeba by się ich zapytać. W każdym razie gwary tu już nie słyszę.
Bo moje wesele za granicą będzie. Na moim weselu się
W całym szeregu filmów, które zrobiłem w swoim życiu, ten jest najbardziej osobisty. To jest opowieść o ulicy, o której trochę wiem. Trochę. Zwłaszcza, żeście mnie postraszyli, choć ja dopiero w tej umowie, że jak do 15 nie oddam całości, to...
Antoni Halor, bohater dzisiejszego wieczoru. Jubileusz 70-lecia. Literat, filmowiec, scenarzysta, reżyser, plastyk, pisarz.
No tak, no ja, człowiek z Warszawy, przyjeżdżałem do Antoniego na Śląsk i to było dla mnie jakby wejście w inny świat. A ten film, te zdjęcia, o których mówimy, to było rzeczywiście przyroda, słońce i te hałdy były istotnym elementem naszej działalności. Wschody, zachody słońca, katowaliśmy ekipę, ale to się wszystko opłaciło. Rezultaty były w porządku.
O Antku można mówić tylko w sposób sympatyczny i z całego serca go, że tak powiem, wspominać. Już w liceum się wyróżniał wśród kolegów. Był bardzo taki czynny, brał udział w takich wystawach uczniowskich i w ogóle był taki, że wszyscy go lubiliśmy bardzo.
No, ja mam nadzieję. Zwłaszcza, żeście mnie postraszyli, choć ja dopiero w tej umowie, że jak do 15 nie oddam całości, to...
Kiedy zobaczyłem jego kilka filmów, to byłem zauroczony, a szczególnie ten ostatni teraz film o ulicy, na której się urodził. To są takie miejsca, gdzie w czasie tego filmu to można uronić łzę wzruszenia na temat tego Śląska, który już przemija, ale pan Antoni próbuje go jakby ten czas zatrzymać.
A więc już zacząłem powrót. Teraz to spostrzegłem. Być może zresztą właśnie tak się to powinno odbyć. Szereg obrazów. Próba przywołania cieni z dzieciństwa. Może to powinno mieć charakter wizji.